Siemanko, mamy siódmy tydzień sezonu ósmego, kolejne zadania odblokowane. Zadania są naprawdę proste. No, niektóre mogą tam sprawić trudność, ale nie wymagają w zasadzie żadnego większego poradnika, także chyba sobie odpuścimy nagrywanie. Zadać obrażenia przeciwnikom kilofem, znaczy zabić jedną osobę zaraz po wylądowaniu. Odwiedzenie zawsze par miejsc w każdym meczu. 3 etapy. Odwiedź obóz piratów w jednym meczu. Najlepiej wykonać to w jakimś trybie takim drużynowym. Wziąć sobie kulę, na szybko obskoczyć 3 obozy piratów. Zadać graczom obrażenia z powietrza. Tu podejrzewam, że może ktoś mieć trudności. Wydaje mi się, że chyba najprościej by to było wziąć z balonu. Wziąć sobie balonik, podskoczyć z karabinu albo z shotguna. Przeszukać skrzynię. Banalnie proste zadanie, aczkolwiek będzie wyścig kto pierwszy, bo wszyscy będą lecieć w te strefy. Fajne miejsce, żeby lecieć i napukać sobie killi. Zadać obrażenia przeciwnikom jadącym na tyrolce. Jadąc na tyrolce. Dwuetapowy, więc pewnie najpierw będziemy my musieli jechać i zabić wroga, a w drugim etapie zabić kogoś, kto będzie się poruszył na tej tyrolce. I likwiduj przeciwników w różnych nazwanych lokacjach. Też wydaje mi się proste. No, kręci się w okolicach właśnie, gdzie są nazwane lokacje i stopniowo zaliczać sobie kile. Podpowiem, że lecąc w te miejsca, Zalew Zdobyczy i Butny Brzeg, tam będzie dużo osób lądowało, żeby otwierać skrzynki, więc fajnie tam polecieć i skupić się nie na otwieraniu, ale właśnie na wybijaniu. Zabić przynajmniej jedną osobę i myślę, że to nie będzie zbyt skomplikowane zadanie, a jest aż 10 gwiazdek. Co dalej? Jak pewnie zauważyliście, na dole ekranu mruga sobie wsparcie wspierających. Jest to nowa seria, którą wymyśliłem. Jest taka opcja, że można poprosić członka drużyny, członka ekipy, aby wykonał za ciebie zadanie. I tutaj, jeżeli ktoś ma problemy z bieżącymi zadaniami bądź zadaniami poprzednimi, jak widzicie, ja mam wszystkie wykonane, więc gdyby ktoś chciał, otwieram nową serię. Będzie można dołączyć ze mną do gry, zaznaczyć, które zadanie mam wykonać i ja je wykonam za was. Myślę, że ułatwi wam to zbieranie, wykonywanie zadań w karnecie.
Szczegóły dokładnie opiszę pod filmikiem, także warto zapoznać się z opisem. Tam będzie wszystko dokładnie opisane, co trzeba spełniać. Dodatkowo sklep z przedmiotami. Jak widzicie, jest opcja kup jako podarunek. I będę się starał przynajmniej raz w tygodniu, jeżeli czas mi pozwoli, to 2 razy w tygodniu. Na pewno będą to niedzielę po południu i najprawdopodobniej czwartki wieczorem. Wtedy będę nagrywać live'y z widzami. Wtedy będę właśnie wykonywać te zadania w trybie wsparcie wspierających. I na każdym live'ie ze sklepu wylosowana osoba będzie mogła sobie wybrać, co chce otrzymać i to otrzyma. Także warto, naprawdę warto. Oczywiście losowanie będzie spośród osób wspierających, także jeżeli jeszcze nie wspierasz, podaj ifortnite-pl w sklepie, dodaj, dołącz do grona wspierających. A kto wie, może to właśnie ty na live'ie odbierzesz wybrany przez siebie przedmiot ze sklepu. Zapraszam i do zobaczenia w niedzielę, myślę, że około 18, ale dokładnie informacje zamieszczę w społeczności, także warto. Warto, naprawdę warto, polecam. Aha, jeżeli ktoś chce brać udział w tych live'ach i otrzymywać te upominki, te prezenty, to istotna kwestia. W komentarzu pod tym filmikiem podaj swoją dokładną nazwę użytkownika, abym mógł Ciebie zaprosić. Ponieważ od zaproszenia, jeżeli się nie mylę, chyba muszą minąć 2 albo 3 dni, żebym mógł wysłać prezent. Więc jeżeli chcesz, napisz w komentarzu. Raz dziennie będę wysyłał zaproszenia do grona znajomych w grze i wtedy będziesz miał szansę zarówno zagrać, jak i otrzymać ten upominek. Zapraszam do wspólnej zabawy, no i zgarniania nagród. Na razie.